Głównym sponsorem wąskiego kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmikiem.
Witam Was serdecznie, moi drodzy, w kolejnych ulanych testach. Pisaliście w listach: Wąs, przetestuj coś, co możemy kupić wszędzie, w kraju. Więc dzisiaj wjechały chipsy. Dawno nie było odcinka z samymi chipsami. To chipsy, które doradziła mi pani w drogerii Rossmann, żebym kupił. Znajdują się w najbliższym otoczeniu kas, na samym końcu, tam gdzie są jedzenia, tam gdzie są wina. Nietradycyjne, niestandardowe, ale chipsy o oryginalnych składnikach, o oryginalnych nazwach. No i mają mieć w sobie przynajmniej nieco mniej złych rzeczy, nieco mniej tłuszczu niż w standardowych chipsach. Czy tak też będzie? 10 uczestników. Jedne są ryżowe, jedne są z humusem, jedne są z kawałkami warzyw, a jedne są tradycyjne po prostu z solą. Tyle tytułem wstępu. Zaczynamy ten odcinek. Marka NA, cokolwiek ona znaczy. Nature Addict. Uzależnieni od natury. Nie chodzi tutaj o naturystów. Krakersy ryżowe, rice crackers o smaku paprykowym. 60 mniej procent tłuszczu. Są pieczone w piecu, to jest ważne, nie są smażone. Mają w sobie mleko, soję, skorupiaki i ryby, czyli wszystko to, co mają <laughs> klasyczne chipsy. Maltodekstryna, czymkolwiek jest. Wyprodukowano je w Tajlandii. 70 gramów, 453 kalorie w 100 gramach, więc w 70 będzie, no, 3/4 z tego, powiedzmy. Eat Real Lentil Chips, solone. Kto to wyprodukował? Made in Ireland. We know food and we know it well. Dobrze, zobaczymy, czy tak dobrze znają. 40 gramów, więc dużo mniej. 100 gramów, 474 kalorie. Czy jest po polsku? Jest.
Polska góra.
Chrupki z soczewicy solone. Chipsów z soczewicy to ja jeszcze nigdy w życiu nie jadłem. Z soczewicy? Nature Addicts. Kolejne to ryżowe krakersy o smaku sweet chili. Dwie papryczki narysowane. Znowu skorupiaki, znowu zrobione w Tajlandii. Proponują, żeby były takim aperitivem do drinków. Uhuhu. Tym razem znowu marka Eat Real. New look, same great taste. Czyli była wersja poprzednia, ta jest delikatnie odpicowana. Z ciecierzycy. Też są solone, też jest sól morska. Kolejne ryżowe. Rice crackers. Ma być tutaj w nich, uwaga, fermentowany sos sojowy. Pamiętam chipsy, szczególnie z Wielkiej Brytanii, które testowałem, jeśli chodzi o ocet. I one mi zupełnie nie podchodziły. Zobaczymy, jak tutaj będzie. W 100 gramach jest 442 kalorie. Ale czy fermentowany sos sojowy to będzie hit? Chronić przed światłem. Ale co mamy chronić przed światłem? Chyba jak się otworzy, to już trzeba je chronić. Kolejne. Eat Real. Chrupki z soczewicy o smaku pomidora i bazylii. Dla wegan. Kolejne Eat Real, tym razem quinoa chips. Chrupki z komosy ryżowej o smaku suszonych pomidorów, prażonego czosnku. Nawet mi się śniła ta komosa.
Pamiętajcie, że w Chinach ludzi jest dużo. Nie jedzą ziemniaków tak jak u nas. I żyją, i żyją. Eat Real Veggie Straws with kale, tomato and spinach. Takie opakowanie. Mówiłem o ziemniakach, a propos. Pałeczki ziemniaczane z pomidorami, jarmużem i szpinakiem. Uff. Te wyglądają ciekawie, bo w końcu mają dość pełne opakowanie, 50 gramów, ale jest takie mocno wyłożone. Smak pomidora i bazylii. Tym razem są to, uwaga, dmuchane przekąski z zielonego groszku o smaku pomidora i bazylii. Czyli jeżeli ktoś ma zaparcia, zje taką paczkę chipsów i zaparcie mu minie. I ostatnie, zieloniutkie Green Pea Puffed Snacks o smaku śmietanki i cebuli. I jest szczypiorek w środku. Kiedy żona następnym razem wyśle mnie po maseczkę peelingującą do twarzy, po Pumex, po szampon, to przy okazji kupię coś z tego dla niej, dla siebie i dla dzieci. Jeżeli coś posmakuje, bo jeżeli nie, to powiem krótko. Będzie to odcinek tylko dla tych, którzy są wegetarianami, którzy dbają o linię, którzy myślą o tym, że jeżeli chipsy, to tylko zdrowe. Ja taki nie jestem.
Sponsorem kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma.
Zaczynamy od numeru 1. Ryżowe krakersy o smaku słodkiego chili. Fajna opcja z tym otwieraniem. Lubię takie woreczki, które są delikatnie zaznaczone. Pachnie bardzo fajnie. Okrąglutkie płatki, dość grube. Delikatna pikantność na samym początku. Fajne są te płatki ryżowe. Połączenie słodyczy z ostrością. I ta ostrość jest, zostaje na języku i na podniebieniu. Grubsze niż tradycyjne takie chipsy. Fajnie, fajne. Pod piwo. No, ostatni. Ostatni! Skorupiaków nie wyczułem. Jestem zdecydowanie na tak. Po 30 sekundach, po minucie od jedzenia ta ostrość jest. One są pikantne. Będą miały wielu zwolenników. Ostrość jest, panie kochany. Numerek drugi. Marka Eat Real. Wegańskie paluszki. Pałeczki ziemniaczane, przepraszam. Z pomidorami, z jarmużem i ze szpinakiem. Tutaj już nie ma tak fajnego otwarcia. Taka mała pałeczka. O, są różnokolorowe. Jest żółta, jest pomarańczowa, bardziej zielona. Tak to wygląda. Dziwnie pachnie. Zaczynamy od zielonej. No i takie chrupki dla dzieci. Tylko tamte są kukurydziane. To w ogóle nie ma smaku. One są puste w środku, więc one się wydają, że być może są takie duże. Zupełnie nie jest to słone, zupełnie nie jest to ostre. Nie. Przyjemności z tego nie ma.
Bez wyrazu. Zupełnie płaskie, idzie na złą stronę mocy. Lecimy dalej. Może będzie lepiej. To jest naprawdę słabe, to omijajcie, od razu mówię. Naj! Czyli uzależnienie od natury. Uchane przekąski z zielonego groszku o smaku pomidora i bazylii. Uuu, ale bazylią daje. Konsystencja takich małych chrupków, chrupek. Ciekawe to jest. Pachnie bardzo bazylią, ale w smaku tej bazylii już nie ma. Na pierwszym planie jest pomidor. Zapach bazylii zostaje na rękach, na palcach. One są fajne. Więcej dał tego pomidora, bo on jest, ale jest może można powiedzieć taki trochę przygaszony, a powinien być mocniejszy, więcej pomidora. Ale są fajne, są jakieś, są inne. Oczywiście to nie jest poziom tych poprzednich, gdzie naprawdę no, one mogą być hitem. Też dzieciakom mogą posmakować, bo one są, tak jak mówiłem na początku, dość podobne do tych takich tradycyjnych chrupek kukurydzianych, które zajada młodzież. Jacek się pojawił, bo Jacek się zdenerwował, mówi, co ty, chłopie. I będą to, przypomnę, chrupki z kombosy ryżowej o smaku suszonych pomidorów i prażonego czosnku. Znowu to otwieranie tutaj jest kiepskie. Jakby wyglądały, że są bekonowe. Ale tylko wyglądają. O, ciekawy zapach. Zapach suszonych pomidorów. Suszone pomidory, które lubię. Być może dlatego to jest mój smak. Do tego zioła. Oliwę tutaj też czuję. Na końcu czosnek. Też odrobina chili albo pieprzu kajeńskiego. Pieprz cayenne. Przypomina, mam dobre wspomnienia mam po prostu z tą gramaturą, gdyż przypominają swoim kształtem chipsy bekonowe. Na razie tak. Czy niedobrych. Niesmacznych, one może są dobre, ale akurat mi nie smakują. Number 5, czyli będziemy w połowie. Krakersy ryżowe z solą morską. Te paprykowe bardzo fajne. Masz z jednej strony nacięcie, wiesz, że tak otwierasz. Hop, hop, hop. A, za wcześnie pochwaliłem. Dobra, z drugiej strony jest drugie. Podobna konsystencja, okrąglutkie, fajne, zachęcające do zjedzenia. Płatki. Fajne, klasyczne, solone. Ten krakers ryżowy jest fajny. Jestem na tak. Tym razem będą to chrupki z ciecierzycy, również solone. Wyglądają jak takie makarony muszelki. Ale hello. One w ogóle nie są słone. Alarm!
Alarm zadzwonił, ale dla tych chipsów nigdy mój alarm by nie zadzwonił. Przepraszam najmocniej, ale nie i długo, długo, długo nie.
Sponsorem kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma.
Za to kocham internet, za to kocham YouTube'a i za to kocham nagrywanie, że nagrałem raz, ale się niestety nie nagrało i muszę jeszcze raz to spróbować. Ale z korzyścią dla mnie i dla Was. Także nie miejcie pretensji, że są otwarte, ale po prostu ja już je raz otwierałem. Dmuchane przekąski z zielonego groszku o smaku śmietanki i cebulki. Pachną niezbyt. Smakują bardziej cebulowo niż śmietankowo. Są dwie frakcje. Jedna frakcja kupuje lejsy zielone, a druga frakcja kupuje czerwone. Tej cebulki jest być może troszkę mniej niż w tradycyjnych tych lejsach, ale ten smak jest wyczuwalny. Jest pozytywny, są ok. Szczypiorku, który jest w składnikach, nie wyczuwam. Chwaliłem, moi drodzy, krążki ryżowe pikantne z papryką chili, a teraz na warsztat wjeżdżają klasyczne paprykowe. Zobaczcie, jakie one są okrąglutkie, jakie one są zachęcające. Duża liczba papryki posypana właśnie na tych krążkach. Wysoka jakość, moi drodzy. Wysoka jakość zarówno tego... Martyna! Nie ruszaj tam tych rzeczy. I tak to jest. Człowiek napisał list do Mikołaja, to będzie myszkowała, będzie szukała. Na święta to jest wszystko. Przenigdy nie szukajcie prezentów i nie podbierajcie. To Mikołaj je przywozi 24. No. Zarówno kobiety, mężczyźni, wszyscy ci, którzy lubią łagodniejsze rzeczy, jak i dzieci, zjedzą je ze smakiem. Ja je stawiam najwyżej, moi drodzy. Dziewiąteczka, chrupki z soczewicy solone. Żona praktycznie 2-3 razy w tygodniu nakazuje mi jeść soczewicę, ciecierzycę. Ciecierzyca rules! W kształcie muszelek. Delikatnie sol... Nie ruszaj teraz, bo nagrywamy! Bo to są rzeczy... Zostaw, nie ruszaj tego.
No przecież niczego tu nie zepsułem.
Czy ja u ciebie myszkuję po twoich jakichś torebkach i jakichś twoich szufladach, gdzie masz majtochy? No tak, to są stare, nie działają, bo je uprałaś.
Bo je wsadziłeś do kieszeni.
Uspokój się. Te mi nie smakują, bo żona mnie zdenerwowała.
Tutaj jest tyle.
Ja jej jem dla nauki. Weź tu wspomóż ręką fachowca. Boże. Potrącę ci z pensji. Jak postawić paczkę chipsów, która powinna leżeć, a nie stać? Nie przeklinaj, tutaj nie można przeklinać. Dobra, lepiej nie będzie. Last but not least. Kolejny produkt marki Eat Real. Chrupki z soczewicy o smaku pomidora i bazylii.
To jest posmak takiej zupki aminopomidorowej, która już trochę w tej szafce poleżała i trzeba ją zjeść. Idą na złą stronę niestety. Robimy podsumowanie i w podsumowaniu również powiem Wam, ile polskich złotych musicie wydać, żeby takie rarytasy wylądowały na Waszych stołach. Mart! Mart! Chodź!
Sponsorem kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma
Ile to wszystko kosztowało? 10 paczek tych niesamowitych produktów. Z moją kartą z Rossmanna zniżkową zapłaciłem 58 zł i 9 groszy. Rabatów 3,90 miałem rabatu. Eat Real Chipsy, czyli wszystkie te marki Eat Real 5,49. Ryżowe chipsy 6,69 i to jest dobrze zainwestowany grosz. NA, czyli ten Nature Addict 7,29. Całkiem sporo, wydaje mi się, że najlepsza proporcja ceny do jakości to te z płatkami ryżowymi. Czy to jest dobrze zainwestowane 58 zł? Na pewno, bo dzięki temu większość z Was nie będzie musiała wydać całej tej puli 58, tylko po prostu wyda mniej na te, które są warte zachodu, a te, które nie są warte, po prostu omijamy. Na pewno te, zarówno te, jak i te, od razu zdejmuję je i młoda, młoda dziewczyna, dopiero po 18. Te trzy jak najbardziej pozytywne. Warto spróbować, warto kupić. Te bardzo fajne połączenie pomidorów, jak i czosnku i delikatnie imitują chipsy bekonowe. Miejsce trzecie. Są spoko. Chipsy ryżowe dla fanów ostrości. Absolutny top. Słodycz, pikanteria. A zwycięzcą dzisiejszego odcinka ulanych testów krakersy ryżowe o smaku papryki. Łagodne, sympatyczne, ale przede wszystkim mocno paprykowe. I ładnie wyglądają. I tym, moi drodzy, paprykowym... Ciszej! I tym, moi drodzy, paprykowym... Ciszej! I ryżowym.
A Basia?
Kto?
No Basia.
Ciszej! Jak znajdziecie się w drogerii Rossmann, to będziecie wiedzieli, co kupić, a co ominąć szerokim łukiem. Pozdrawiam Was gorąco i serdecznie i nie patrzę na moją żonę, która tutaj robi dziwne miny i udaje, że te chipsy jej smakują, a wybrała te, które były na samym końcu. Także moi drodzy, smacznie Was pozdrawiam. Jak będziecie w Rossmannie, kupcie Pumex, kupcie krem, kupcie tonik do twarzy. Trzymajcie się, cześć.